Naucz, Panie, naucz mnie, naucz ślepo kochać Cię. Naucz, Panie, naucz
Witam Was serdecznie. Dzisiaj zacznę nasze spotkanie od pewnej historii, która myślę, że wielu z Was mogło na nią trafić, bo krążyła po internecie. Wydała mi się odpowiednia do tego, o czym dzisiaj chcę Wam powiedzieć. Historia dotyczy studentów, którzy postanowili odwiedzić swojego starego profesora i udali się do niego na kawkę. Profesor ich przywitał, oczywiście bardzo się ucieszył, poprosił, żeby siedli w salonie, poczekali, a sam poszedł zaparzyć kawę. Po chwili wrócił, przyniósł całą tacę przeróżnych kubków, filiżanek, były tam piękne, porcelanowe, zdobione filiżanki, były zwykłe kubki, były jakieś kubki gliniane, a nawet zdarzyły się plastikowe. Profesor postawił ten, te kubeczki na stole i poszedł po kawę. Kiedy wrócił, zobaczył, że każdy ze studentów już trzymał jakiś kubek w ręce. Oczywiście na stole zostały te najbrzydsze, plastikowe, uszczerbione. Każdy wybrał najładniejszy kubek, filiżankę. Profesor popatrzył i powiedział, że ta kawa jest jak życie. Nie liczy się to, co jest na zewnątrz, tylko to, co jest wewnątrz. Bo to, co na zewnątrz, to tylko cieszy nasze oczy, natomiast ta kawa, ten smak kawy, to jest prawdziwy powód, dla której w ogóle trzymamy kubek. W tej historii chodzi o to, że bardzo często nie skupiamy się na tym, co jest najważniejsze, tylko y, idziemy za tym, co widzą nasze oczy. Jesteśmy tak nauczeni, że y, chcemy, widzimy coś i automatycznie tego pożądamy. Chcemy to mieć. Zobaczcie, że kiedy Adam i Ewa byli w raju, to kiedy Ewa zobaczyła, kiedy przyszedł do niej szatan pod postacią węża, zaczął z nią rozmawiać i zaczął yy, kusić ją, to on zwrócił jej uwagę na to, że ten owoc ładnie wygląda. Ewa popatrzyła, zobaczyła, że, wy, że ma dobry wygląd, że nadaje się do jedzenia i go zapragnęła. I to pozostało jakby w człowieku do dziś, że patrzymy, jakby nie liczymy się z konsekwencjami, tylko chcemy to mieć, bo uważamy, że to da nam jakieś szczęście, że to sprawi, że będziemy lepszymi ludźmi niż jesteśmy, bardziej doskonałymi, bardziej wyjątkowymi. Cały czas tego człowiek oczekuje i zwracamy uwagę na to opakowanie, nie skupiając się na tym, co jest wewnątrz i nie skupiając się na tym, jakie często są konsekwencje naszych wyborów. Chcę wam opowiedzieć teraz drugą historię. Dotyczy ona y, reklamy, na której skupiały się koncerny y, nikotynowe, mniej więcej lata dwudzieste, kiedy, kiedy po prostu zac- zaczęli masowo produkować papierosy. Chcieli za wszelką cenę zachęcić do palenia kobiety. Zwykłe, normalne kobiety, gospodynie domowe i tak dalej. Wtedy palenie papierosów kojarzyło się z prostytucją, więc to było bardzo ciężkie. To, żeby zwykłą kobietę namówić do palenia, no to było wręcz niewyobrażalne. I po pierwsze, co, co zaczęli robić? W, w różnych reklamach filmów, czy w ogóle w filmach zaczęto yy, zwykłym kobietom, które były bohaterkami danego filmu, wstawię wam tu yy, jakieś zdjęcia, na pewno kojarzycie te zdjęcia. Wstawiano sceny, w których bohaterka, yy, gwiazda paliła po prostu papierosy, czy trzymała papierosa w ręce, czy paliła papierosa. Ale oprócz tego zrobiono coś takiego, że zorganizowano taki marsz kobiet. Słyszałam nawet, chociaż próbowałam znaleźć w internecie, tego nie znalazłam, że, że były to modelki jakby, które podczas pokazu yy, zrobiły jakby taki marsz. Natomiast czytałam o tym, że był to marsz, po prostu zorganizowany marsz kobiet, które miały takie szarfy zawieszone na sobie z napisem Pochodnie wolności i one po prostu szły w tym marszu i paliły papierosy. To jakby miało w kobietach rozbudzić pragnienie wolności, że ten papieros sprawia, że czujesz się wolna, że jesteś po prostu panią samej siebie, że y, nikt ci nie mówi, mężczyzna już ci nie mówi, co masz robić i tak dalej. Jesteś po prostu wolna, jesteś nowoczesna, y, robisz co chcesz i, i ten papieros miał to symbolizować. Zobaczcie, jak się świat zmienił. Dzisiaj robią wszystko, żeby po prostu ludzi od tego palenia odwieść. Dzisiaj już wiemy, że palenie jest szkodliwe. Dzisiaj już wiemy, że przez palenie dochodzi do wielu chorób, śmiertelnych chorób.
osiemdziesiąt czy sto lat temu zachęcano do, do palenia. Robiono wszystko, żeby kobiety po prostu yy, wchodziły w ten nałóg. A kobiety po prostu patrzyły na te wolne, wolne, piękne modelki, czy, czy inne kobiety, które, które szły w marszu i pragnęły być takie jak one. Pragnęły być takie jak one. Pragnęły wyjść z tej kuchni, z tych garów, iść w tym marszu wolne z papierosem w dłoni. I dzisiaj jest to samo, słuchajcie. Dzisiaj jest to samo. Dzisiaj dalej się wciska ludziom głupotę. Wciska się głupotę, a my to łykamy. Tą propagandę, kłamstwo. Zobaczcie, od początku diabeł chciał zagarnąć dla siebie chwałę, którą miał Bóg. Od początku on chciał, żeby ludzie oddawali mu cześć, pragnął władzy, pragnął y, chwały. I nigdy nie, nie było tak i nie jest tak, słuchajcie, że diabeł przyjdzie i powie: cześć, jestem diabeł. Nigdy nie będzie tak, że on przyjdzie w swojej własnej postaci, ohydnej, takiej jak jest wewnętrznie. On zawsze przychodzi pod płaszczykiem czegoś dobrego, pod płaszczykiem czegoś, czego chcesz, czego pragniesz, co wydaje ci się, patrzysz na to i wydaje ci się, że jak będę to miała, to będę szczęśliwa. I w dzisiejszych czasach, kiedy naprawdę łatwo jest mieć podstawowe rzeczy, które, które kiedyś bardzo ludzie pragnęli, typu samochód, pieniądze, dzisiaj sięgają kobiety trochę dalej. Ten film jest głównie do was, dziewczyny, żebyście po prostu czasami trochę się zastanowiły, nie brały tak wszystkiego, co ten świat wam oferuje. Bardzo dużo rodzi się takich y, nowych jakichś ideologii, nowych ruchów i w każdym z, tym, z tych, które się jakby powstają, chodzi o samo udoskonalenie się, o osiągnięcie jakiejś harmonii, o osiągnięcie jakiegoś stanu pełni szczęścia, coś, co sprawia, że wstajesz rano, ptaszki śpiewają, yy, wszystko jest piękne i cudowne. Nieważne, że dzieci się drą w pokoju, nieważne, że mąż lata po mieszkaniu yy, i szuka yy, krawatu, koszuli czy skarpetek. Ty wstajesz w pełnej szczę- szczęśliwości, jesteś ustabilizowana emocjonalnie, bo osiągnęłaś ten pułap, że już cię nic z niego nie ściągnie w dół, ty odtąd będziesz w tej harmonii żyła i ta... Słuchajcie, to są takie bzdury. Jak słucham czasami z ciekawości po prostu, słucham tych kobiet, które prowadzą jakieś sesje połączenia ciała z duszą. No słuchajcie, Biblia mówi o tym, że prawdziwe szczęście jest w Bogu, że prawdziwą stabilizację osiągasz w Bogu. Czego tak chętnie sięgacie po prostu po takie rzeczy, które nie mają nic z Bogiem do czynienia, a nie przyjdziecie do Ojca, do Boga, który chętnie daje, który chętnie wysłuchuje. Zobaczcie, oczekujecie, chcecie czuć się potrzebne, chcecie czuć się szczęśliwe, spełnione. Idźcie do hospicjum, gdzie umierają dzieci, gdzie umierają ludzie. Bądźcie przy nich, posiedźcie, podajcie herbatę, zaopiekujcie się, poświęćcie godzinę czy dwie tygodniowo. To wam da prawdziwą satysfakcję, że możecie innym pomóc, a nie siedzenie, szukanie siebie, wchodzenie w swoje wnętrze. Czy wiecie, że to wszystko jest związane ze światem duchowym tak naprawdę? Rzeczywiście, ta energia, którą chcecie czerpać z kosmosu, czy te ćwiczenia, które mają was doprowadzić do jakiegoś stanu wyższej świadomości, to wszystko się dzieje, to jest prawdziwe, naprawdę, ponieważ świat duchowy istnieje, tylko że nie bierze się nic z niczego. Jeżeli nie jest z Boga, to jest z diabła. Proste. Jeżeli coś nie jest z Boga, to jest z diabła. Znacie fragment Pisma Świętego, gdzie Jezus mówi, że wielu będzie mówić: Panie, Panie, czy nie uzdrawialiśmy w Twoim imieniu? Czy nie wypędzaliśmy demonów w Twoim imieniu? Czy nie czyniliśmy wielkich cudów w Twoim imieniu? A Jezus mówi, a ja im wtedy powiem, idźcie precz, nie znam was, nie znam was. Ponieważ ci, którzy używają tylko imienia Jezus, mówią o Bogu, o miłości, o szczęściu, o radości, o doskonałym świecie, w którym już możemy dzisiaj żyć, to tylko mówią, ale nie znają Boga.
Sięgnijcie troszkę dalej, kiedy sięgacie po to jabłko, które widzicie, że jest ładne, fajne i da się zjeść. To musicie od razu jeść. Może sprawdźcie, z jakiego drzewa pochodzi. Wiecie, że otwierając się na takie rzeczy, otwieracie nie tylko siebie, ale swój dom, swoją rodzinę, swoje dzieci. Bardzo często jest tak, że później diabeł upomina się o zapłatę. Przychodzą depresje, przychodzą załamania, przychodzą choroby psychiczne, przychodzą choroby psychiczne na dzieci. Wiecie, ile jest ym, dzieci w szpitalach psychiatrycznych? Dzieci. Szpitale psychiatryczne dla dzieci pękają w szwach. Wyobrażacie to sobie? To jest straszne, bo dzieci są niewinne i bezbronne, a wy jako rodzice otwieracie ich na rzeczy, które nie są z Boga, na rzeczy, które są demoniczne. Ale to przecież takie modne, takie fajne. Szukanie siebie, otwieranie czakr, sięganie po rzeczy, które sprawiają, że czuję się dobrze chwilowo. Sięgam, wchodzę na wyższy pułap, jestem lepsza od innych moich koleżanek, które chodzą tylko na fitness. Bo ja to mam wyższy poziom świadomości, mam otwarty umysł, szerzej widzę. Ciekawi mnie to, że ludzie nie wstydzą się, nie boją się mówić o kosmosie, o czerpaniu energii z kosmosu, ale wstydzą się mówić o Bogu. Jak to jest, powiedzcie mi. Jeżdżą gdzieś w dalekie podróże, żeby odnaleźć siebie, poświęcają miesiące na to, że żyją gdzieś w buszu, w jakichś yy, dziwnych warunkach, a nie poświęcą godziny na to, żeby pójść do Boga na kolanach, w pokorze, wziąć Biblię, poczytać, ale pojedziesz siebie szukać gdzieś tam w Amazonii, czy w Meksyku, czy gdzieś, pojedziesz siebie szukać. Ty jesteś tutaj. Jesteś tutaj, gdzie jesteś. A jeżeli chcesz wiedzieć, kim jesteś, to idź do Boga i powiedz: Panie, Ojcze, Chryste, pokaż mi, kim jestem w Tobie. Pokaż mi to, kim jestem. Prawdziwy świat szczęścia tylko w Bogu jest możliwy. I to będzie, ale nie teraz. Teraz na tym świecie rządzi szatan i podsyła ciągle, ciągłe jabłuszka, dojrzałe, wspaniałe. Nigdy nie przyjdzie i nie powie, że daje ci truciznę. Nigdy tego nie zrobi, że daje ci coś, co zniszczy ciebie i twoją rodzinę. Zawsze będzie to pięknie opakowane.
Zawsze to będzie pięknie opakowane. Tak jak robi się reklamę w telewizji. Tak jak robi się reklamę na całym świecie. Będzie wpierał ci, że jeżeli zjesz to jabłko, to już osiągniesz ten stan, którego pragniesz. Będziesz szczęśliwa, wypoczęta zawsze, piękna, mądra, idealna. I twój świat będzie piękny, mądry i idealny. Będziesz jak Bóg. Tak powiedział Ewie. Będziesz jak Bóg. I wy chcecie być takimi bogami. Takimi po prostu wspaniałymi i doskonałymi. Tylko Bóg daje pełnię szczęścia. Dlaczego nie chcecie tego spróbować? Dlaczego wam się to kojarzy z siedzeniem w ławce w kościele, jakieś pielgrzymki? Nie, to nie jest Bóg, to jest religia. Setny raz to powtórzę. To nie jest Bóg, to jest religia. Prawdziwy Bóg to jest relacja z Nim. Prawdziwy Bóg to jest wiara, prawdziwa wiara. To nie jest wiedza, to jest wiara. I to jest relacja, to jest ciągłe przebywanie w Duchu Bożym. Ciągłe przebywanie w Bożej obecności. Co tam jakieś czakry, jakieś, jakieś energie kosmosu. Kiedy ty możesz przebywać w Bożej obecności. W obecności tego, który po prostu mówi słowo i wszystko stwarza. To jest dopiero jazda. Tylko w Bogu jest twoja prawdziwa wartość. Tylko w Bogu tak naprawdę jest pełnia ciebie. To jest prawdziwe. Wszystko inne to są podróbki, które diabeł ci wpycha do życia po to, żeby cię zająć, żeby nie zwrócić twojej uwagi na prawdziwego Boga. To są podróbki. Zastanów się nad tym, zanim sięgniesz po wspaniałe, nowe narzędzia, które ci oferuje teraz świat. Zastanów się. Może lepiej na kolanach przed Bogiem. Wiem, że po energię z kosmosu sięgasz, tak. A do Boga musisz na kolanach. Ale nawet sobie nie zdajesz sprawy z tego, co na tych kolanach możesz osiągnąć. Dziś nie, nie zdajesz sobie z tego sprawy. Ale życzę ci tego, naprawdę z całego serca ci tego życzę. Żebyś się nie zadawalał, nie zadawalała tymi podróbkami, tymi bzdetami, głupotami. Przepraszam, ja nie chcę was obrażać, ale ja sama w tym byłam.
Gdybym wam <laughs> poopowiadała, jakie rzeczy robiłam, używając energii z kosmosu, to jest nieprawdopodobne, bo to jest prawdziwe. To jest prawdziwe, ale to jest demoniczne, to nie jest z Ducha Bożego, to nie jest z Boga. Z całego serca was przestrzegam przed tym, bo nie prowadzi to do niczego dobrego. To daje przez pewien czas, daje człowiekowi powera, bo to jest coś nowego, coś fantastycznego. Wydaje się pozornie wspaniałego. Ale przychodzi taki moment, że diabeł się upomni. Naprawdę. I wtedy jest płacz, wtedy jest szukanie pomocy po lekarzach, po psychiatrach, po psychoanalitykach. Zastanówcie się, zanim sięgniecie po to jabłko, z jakiego drzewa czerpiecie. Bo nie każde, które wygląda na dobre, jest dobre. Niech Boże światło was prowadzi w tym świecie. Ja wiem, że jest ciężko połapać się w tym wszystkim, ale jeżeli chcesz i pragniesz i masz szczere serce, Bóg zawsze cię zobaczy. Trzymajcie się. Pa, kochani.
Szedłeś zwykłą drogą, o kamienie raniąc stopy swe. Szedłeś po pustyni i wiatr bił piachem w oczy twe.